Czy istnieje życie pozaziemskie? Kim był Kuba Rozpruwacz? Gdzie pochowano Aleksandra Macedońskiego? Czemu, żeby wyłączyć komputer z systemem Windows, trzeba zacząć od naciśnięcia przycisku Start? Od wieków z tego typu pytaniami zmagają się najtęższe umysły ludzkości. Na większość zapewne nigdy nie uda się odpowiedzieć, ale pośród tych zagadek znajduje się jeszcze jedna, nie mniej istotna i równie tajemnicza. Dokąd tupta nocą jeż? Wielu próbowało znaleźć odpowiedź, niektórzy nawet uciekali się do zadawania tego pytania samym jeżom.
Dokąd nocą tuptajesz? Piłeś na pewno.
Kaj to idziecie?
Sprawę komplikuje jednak fakt, że z jeża kawał zwierza, który się nie zwierza, dokąd zmierza, tudzież jeże łatwo wzburzenie bierze i na zadawane pytania nie reagują zbyt pozytywnie. Przeanalizujemy setki filmów, dziesiątki badań naukowych, przeprowadzimy obserwacje, badania, eksperymenty, aby raz na zawsze rozstrzygnąć tę kwestię. Najpierw należałoby zastanowić się, skąd w ogóle wzięło się to pytanie. Oto strona Jacksonville Symphony. Jest to jedna z amerykańskich orkiestr usytuowanych na Florydzie. Gdy skończymy zachwycać się tą dźwięczną wirtuozerią, możemy na przykład sprawdzić sobie listę muzyków i, co zaskakujące, w oczy rzuca się człowiek z polsko brzmiącym nazwiskiem Piotr Szewczyk. To właśnie ten człowiek równo 30 lat temu, mając zaledwie 6 lat, zaśpiewał piosenkę z domowego przedszkola, w którym padają takie słowa.
Dokąd tupta nocą jeż? Możesz wiedzieć, jeśli chcesz.
A my przecież bardzo chcemy wiedzieć. Jednak żeby na to pytanie odpowiedzieć, należy je zrozumieć. Zacznijmy od zdefiniowania zwierzęcia, od którego wszystko się zaczęło. Jeż otóż to ssak o ciele pokrytymi ostrymi i twardymi kolcami. Co do parametrów tej istoty. Ważą około kilograma, czyli mniej więcej tyle, ile kilogram cukru. To porównanie może wydawać się niezbyt trafione, ale wystarczy spojrzeć na ich pocieszne mordki, by zdać sobie sprawę, że z cukrem mają wiele wspólnego. Jeże są niewielkie. Mają od 13 do 26 cm, są więc prawie tak długie jak nowy wzór kilograma, a długość ich małego ogona, bo tak, <laughs> mają ogon, wynosi około 2 cm. W pytaniu nie pada, o który konkretnie gatunek jeża chodzi, co jest istotne, ponieważ ich kierunki podróży mogą się różnić. W Polsce występują dwa gatunki, jeż wschodni i jeż zachodni. Na nich więc się skupimy. Tupta jest czasownikiem od słowa tuptać w czasie teraźniejszym, liczbie pojedynczej i formie trzeciej. Można by użyć słowa chodzić, ale autor pytania zapewne chciał podkreślić niewielki rozmiar omawianego zwierzęcia. Noc. Z tą częścią może być mały problem. Jest to słowo powszechnie znane i oznacza po prostu część doby, podczas której jest ciemno na dworze.
Problem tutaj jest mianowicie taki, że przez wzgląd na obrót naszej planety noc nie jest zjawiskiem stałym. Po pierwsze, z racji nachylenia osi Ziemi i jej ruchu obiegowego długość jednej nocy nie jest równa długości innej nocy. Przez to odpowiedź uzyskana o godzinie 18 w grudniu przestaje być aktualna o tej samej godzinie w czerwcu, ponieważ o tej porze roku i doby będzie jasno. Co więcej, przez ruch obrotowy Ziemi odpowiedź uzyskana na jednej półkuli nie będzie poprawna w tym samym czasie na drugiej półkuli, na której będzie inna pora dnia. Dokąd według PWN ma aż cztery znaczenia. Słowo to może oznaczać zaimek przyłączający zdanie podrzędne, w którym jest określony końcowy moment czegoś, ale w naszym przypadku drugie słowo wymusza pierwszą definicję. Problem polega na tym, że dokąd może oznaczać miejsce, cel lub stan. Podążanie jednak w jakimś kierunku jest konsekwencją dążenia do celu. Inaczej rzecz ujmując, miejsce dążenia wymuszane jest przez cel. Stawiam zatem tezę, że problemem w odpowiedzi na pytanie dokąd tupta nocą jeż leży w samym pytaniu. Jeżeli bowiem jeż obierze sobie ścieżkę z punktu A do punktu B, po czym zacznie się nią poruszać w godzinach mocno nocnych, to nawet pomimo poznania miejsca położenia punktu B, odpowiedź na to pytanie może być tylko i wyłącznie tymczasowa, ponieważ jeż nie daje gwarancji, że nazajutrz nie zmieni miejsca dążenia i nie uda się do punktu C, a potem punktu D, E i tak dalej. Co za tym idzie, odpowiedź przestaje mieć sens w dłuższej perspektywie czasu. Poza tym, zakładając nawet, że jeż nieznużenie i niezłomnie, co noc na miejsce dążenia wybierałby dokładnie tę samą lokalizację, krążyłby na tej samej trasie, przykładowo z punktu A do punktu B, a potem z powrotem z B do A i tak dalej, i tak dalej, to okazuje się, że pomimo iż odpowiedź nie przedawni się w czasie, będzie ona jedynie powierzchownym stwierdzeniem, ponieważ istota działań jeża w żaden sposób nie zostanie zrozumiana, ani nawet próba zrozumienia nie zostanie podjęta. Jedyne, co będzie wiadome, to miejsce, do którego udaje się jeż. Należy jednak zaznaczyć, że ta odpowiedź jest w zupełności prawidłowa i film mógłby się na tym skończyć, ale po pierwsze, prawdopodobieństwo obierania tylko jednego miejsca docelowego przez jeża jest żadne, ponieważ ilość procesów definiujących ruch jeża jest ogromna i niemal dorównuje ilości przestępstw popełnianych w Sandomierzu. A po drugie, nie oddaje to głębi problemu lub problemów, z jakimi mierzy się jeż. Dlatego też, biorąc pod uwagę dziesiątki badań naukowych, setki filmów amatorskich, jak i tych profesjonalnych, ilość kolców, ich właściwości oraz umiejscowienie na grzbiecie jeża, śmiem stwierdzić, że prawidłowe pytanie w formie takowej lub przybliżonej brzmieć powinno: po co tupta nocą jeż? Co ciekawe, odpowiedź po części kryje się właśnie w kolcach. Gdy poznamy istotę ich istnienia, dalsza część odpowiedzi wydaje się już oczywista. Mianowicie służą one do ochrony przed drapieżnikami. Jeż nie może dać się zabić, jego misją jest przetrwanie. Celem zatem wszystko, co do tego przetrwania go przybliża. Żeby dowiedzieć się, co to może być, musimy przeanalizować wewnętrzną budowę jeża. Znając ilość organów i ich rozmieszczenie, możemy dowiedzieć się, że jeż potrzebuje do przetrwania przykładowo tlenu. Czy to jest ostateczna odpowiedź na tytułowe pytanie? Cóż, gdyby tak było, to jeż nie poruszałby się.
Do oddychania bowiem nie trzeba tuptać. Jest to więc jedna z rzeczy, która utrzymuje jeża przy życiu, jednak nie jest to rzecz jedyna. Musimy znaleźć coś, co nie może mieć miejsca bez tuptańska. To możemy zaobserwować, obserwując same jeże. Na przykład na tym filmie. Gdy na środku kadru pojawia się taca z jedzeniem, jeże od razu rzucają się do konsumpcji, co może sugerować, że pożywienie jest kolejnym czynnikiem niezbędnym do ich przetrwania. Potwierdza to zresztą sama budowa jeża, ponieważ posiada on żołądek, jelita czy element niezbędny do twerkowania. Co więcej, żeby zdobyć jedzenie, trzeba tuptać, bowiem owady, które między innymi stanowią jego dietę, będą od niego uciekać z dokładnie tego samego powodu, dla którego jeż będzie je gonić, by przeżyć. Układanka zaczyna powoli składać się w całość, ale pozostaje jeszcze jeden detal, którego absolutnie nie można przeoczyć. Rozmnażanie, które jest niezbędnym elementem przetrwania gatunku. Noc natomiast zapewnia jeżowi dodatkową ochronę przed drapieżnikami czy ludźmi, których aktywność o tej porze zmniejsza się. Odpowiedź na to nurtujące ludzi od dekad pytanie można więc krótko podsumować kilkoma słowami. Otóż jeż tupta nocą, żeby się nażreć i zaruchać.